Nasz protest. Rany boskie, a co to taki pogłos, jakbym mówił gdzieś we wszechświat, ale tak naprawdę mówię do polskich rządzących, bo oni są głównym adresatem naszego protestu. Żądamy zaprzestania jakiejkolwiek militarnej i gospodarczej współpracy z Izraelem. Żądamy wydalenia izraelskiego ambasadora. Żądamy tego, aby w naszym imieniu nie współpracowano z ludobójczym rządem Netanjahu, aby w naszym imieniu nie finansowano ani w jakimkolwiek sposób nie przykładano ręki do ludobójstwa. Dlatego tutaj jesteśmy i żądamy od całej polskiej klasy politycznej tego, aby jak najprędzej to zerwanie nastąpiło. W takim państwie jak Polska, w takim mieście jak Warszawa mamy szczególną odpowiedzialność za to, aby nie uczestniczyć w żaden sposób w ludobójstwie i aby zmuszać naszych rządzących, aby krzyczeć, aby protestować wobec tego, co robią nasi rządzący w kontekście wspierania Izraela. Dlatego właśnie mówimy: wolna, wolna Palestyna!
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 Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free.